Dzień dobry, ekipo! Cześć!
Co się dzieje właśnie?
Dzień dobry, ekipo!
Teraz.
No i moi drodzy, następny odcinek oczywiście nagrywamy dla was z ekipą. Dawno nie było trzyosobowej ekipy, ale znowu jesteśmy, może pamiętacie te ohydne palce ogólnie na dwa najpopularniejsze filmiki właśnie na YouTubie, na moim kanale są właśnie z taką ekipą, z taką samą.
No. 8 miesięcy nas nie było, bo po obejrzeniu tamtego palucha nam się takie paluchy zrobiły, musieliśmy
<laughs> 6000 łapek i kolejny odcinek z ekipą również wjedzie na kanał.
Z ekipą, ekipa to nosi.
Zasubskrybujcie przede wszystkim kanał. No i dzisiaj będziemy oglądali, jak się robi sztuczki magiczne. Mam nadzieję, że proste, ale prawdopodobnie proste. Sztuczki magiczne, gdzie naprawdę na przykład możesz znajomego sobie wkręcić, strollować albo zdziwić. No i życzę wam miłego oglądanka. No i moi drodzy, zaczynamy od jedzenia palców sobie. Tutaj taki magiczny trik. To chyba będą przedstawione wszystkie triki na sam początek, a potem, prawda, zobaczymy, jak zrobić właśnie takie triki.
Dobre, dobre.
Umiecie jeść sobie palce, czy nie umiecie? O, masz.
Tak, normalnie i patrz.
O.
O, co się stało właśnie?
Co?
To się stało tak. Spróbujcie to zrobić.
No, myślałem, że przejedzie tym i nagle będzie...
Ale że co się niby dzieje? O co tu chodzi?
No wyczarowała łychę, nie?
Jezu, ale to jest dziwne.
Jaki dziwny film, ty. Dobra, ma baterię, wsadzi sobie je do głowy i wyłączy sobie mózg. Do kciuka minus, do <laughs> palca wskazującego plus. Zrób ten trik na koledze.
Rób tak, powtarzajmy.
Nie. Zrób ten trik na koledze, który ma wiecznie gile w nosie, żeby mu wyleciały.
Ja nie rozumiem tych trików, co w tym jest takiego?
Nie, też nie rozumiem. Chyba jesteśmy za starzy.
To co?
Co się dzieje właśnie?
Aha, nie zrobisz tak przysiadu. No jakoś tak wygięło dziwnie.
No to są bliźniaczki pewnie i zaraz.
O co tu chodzi? Jakie przedszkole?
<laughs> To jest na sznurku jakimś czy co?
Tak. Tego się nie spodziewałem, że tak będzie, okej.
No, ale jednak jest na sznurku, no.
Wcale nie widać tego sznurka. Ło, lewitacja kubeczka.
W palcu ma to.
Ale wy jesteście zarąbiści, że wy to wiecie.
<laughs> A, to już widziałem.
O, a zaspoilerowaliśmy Filipowi, a Filip chciał się dowiedzieć, jak on to zrobił.
No i to się zaplącza, no.
No ale to jest spoko akurat.
Dobra. To akurat nie wiem.
Wiedza użyteczna.
Co, ale jak to się stało?
Nie wiem.
To przeczy prawom wszelkim.
O, czekaj. Jak to się...
Co się dzieje? Co tu się stało właśnie? Co tu się stanęło?
To...
Co?
Magic, o, oczko.
A to wygląda świetnie.
To jest okej, to jest spoko, no.
To wygląda niesamowicie, a chyba, że to jest...
O lol. Ale schiza.
Chyba, że właśnie nas w bambuko zrobili i to jest jakoś tam...
Orbizy. Tego nie widać. Jakby nie było tego w wodzie. Widzisz to?
No, to jest fajne, a to jest satysfakcjonujące strasznie.
To jest tak dziwne. No.
Bo to jest magnes, nie?
Ale sztos.
O, to jest dobre, to jest dobre.
A, to wiem. To na fizyce miałem to doświadczenie chyba.
Co?
A, tak, wiem.
Albo nie miałem tego na fizyce chyba.
A co to było? Bo ja nie wiem, co to było.
Gdzieś to widziałem już.
Ja nie miałem na fizyce, ale no też wiem, co to jest.
Co to jest w ogóle za ten? O co to?
Bateria z jakimś... Nie wiem.
Jakaś świrująca bateria. To podpala ognisko palcem?
O co z tym chodzi znowu?
Co, 5 latek. Wszystkiego najlepszego.
A, wow.
<laughs> Ała.
To chyba się tak każdy bawił w dzieciństwie.
Co? Nie, ja nigdy.
Nie. <laughs> Nie, co ty?
Co?
Ty jesteś jakimś piromanem chyba.
<laughs> Je, czemu nie dałem tutaj suchru?
Serio? A nie wiem, mieliście ognisko na przykład?
To żadna magia nie jest.
A potem popiół z ogniska, to nie braliście tego popiołu z ogniska i tak nie robiliście?
Nie.
Serio?
Nie.
To tylko jest.
Widzowie, napiszcie, czy wy tak robiliście.
No ja tak robiłem, jak byłem dzieckiem.
O, to jest fajne. I taka bańka. Oj.
Jak to pierdyknie. Pa! Na złość zrobiła, nie pękła.
Potwór się rodzi.
Jaki sztos.
To się rodzi, stary.
To się rodzi. Ale to fajnie wygląda.
To będzie żyło.
Który jest fejkiem, jak myślicie? No to nie.
No to nie.
Piasek nie. A to jest jajko? Co tam było?
Jajko też nie.
Które?
To
To lewo na dole.
Lewo na dole, no.
no, lewy dolny.
Taki eksperyment akurat sam bym chciał porobić. No.
Czyli jednak tamta gąbka była fejkiem.
Co teraz będzie?
Bo jajko teraz robi.
A jajko teraz będzie.
A jajko faktycznie, no wiem, że tak w occie to tak działa.
Czy znowu robią jakiś... O, mamy magiczne sztuczki. Powrót do magicznych sztuczek. A, sznurek, no oczywiście. Czemu wcześniej nie było widać tego sznurka?
O.
Nie było widać tego sznurka wcześniej.
Ja cię, a teraz wtedy nie było widać tego sznurka.
No właśnie.
No, ja pitole.
Jakie to jest głupie.
To jest tak głupie, że to jest się...
<laughs>
Nie wiem, to jest bez sensu kompletnie.
Ja bym chciał wiedzieć, o co tutaj chodziło, do czego to służyło.
Ja nie mogę.
A to co?
Kartka się pali, nie widzisz?
<laughs> Kartka się pali, nie widzisz?
<laughs>
Niesamowite, on teraz to wyciągnie i... Nie no, super.
Wciągnie tusz nosem. Nie będzie miał kolorowy płomień będzie miał.
Albo zęby będzie miał pomalowane.
A, i dlatego to się tak ten...
Płomienia nie widać.
To jak to działa?
Co?
Trochę tego nie rozumiem.
Trochę.
A to jest przekoloryzowane jak zwykle wszystko tutaj.
Trochę tego nie zrozumiałem.
Eksperymenty, chemia. Wow! Aha, to jest ta pianka taka, co się robi.
No, taka do golenia.
<laughs> Fioletowy kolor.
No, soczek jagodowy.
O Jezus, co to za szklana.
Kurde, ale wystrzeliło jak gówno.
<laughs> To wygląda jak żywe coś, nie wiem. Nie wiem, to mi rozczekaj. Mordy, nie zdziwcie się, że jestem teraz sam, bez kumpli tutaj, prawda, ale zagraliśmy za mało materiałów i nie starczyło, nie chciałem wam jakiegoś 5-minutowego filmu przysyłać. No a jestem w kapturze po to, że już mi się nie chciało ogarnąć fryzury. Wiem, że nie wypada, ale przeżyjemy. Wyglądam teraz jak raper, Mordo, lecimy, lecimy, prawda, robimy se tosty, no Zach King oczywiście szanuję go niezmiernie, bo tak jak mówiłem, robotę robi niezłą. I z tosta, prawda, robi se pizzę. Chcecie mieć z tosta pizzę rano? Zadzwońcie do Zacha Kinga. Tu mamy... On ma najlepszy kanał do robienia reklam chyba, naprawdę. On z Doritosów zrobił sobie okulary. O nie, to są z miniaturki z poprzedniego filmu. Właśnie z trików magicznych. <laughs> On sobie pija soczek z maka. On nawet nie musi kupować rzeczy. <clears throat> Fast speed. O nie. O nie, telefon O nie, telefon...
Co? <laughs> Dlaczego on wszystko rozwaliło tam? Kto ma urodziny? Twitter. A Twitter 10 lat, tak? Co ugotuje jedno jajko, prawda, kilo mąki i co zrobi? Ciasto. Ja zrobił tort z książki! Nie, on jest hitem. O, nie dość, że on jest nawet pomocny jeszcze. I co? I zrobił skredek, kurna, lodzika. I dał dziewczynie. Aha, czyli ona też chciała taką kanapkę. No i zduplikuje sobie tutaj z lustrem. Ha! No i to jest, prawda, przyjaciel. Przyjaciel, to jest przyjaciel. I wziął sobie drabinę ze ściany. Fajnie. Też tak byście chcieli mieć. Oczywiście, że bym chciał. Narzędzia jakieś. Magia. Umyj się! Aha, właśnie, no. Powiedziałem mu o tym. O nie, nie, co ty zrobisz? <laughs> Czemu jakiś pan? Jej. O, właśnie. Zmień się! Co jest grane? Ach, te sztuczki montażowe, piękna sprawa. On ja coś wyczaruje. O Jezus, i tam nagle taka głowa. O, to było straszne. O, ptaszek. Co ptaszek z czego? Aha, ej, wiosna. Coś tego typu najbardziej lubię. O nie! On umarł! Jednak żyje. <laughs> Aha. Aha, i se wyczarował zegarek za pewnie kilkanaście tysięcy. Nie, no fajnie. Dostał, prawda, od widzów jakieś pilisty. Ja niestety nie dostałem, mi jest smutno, ale ja, wiecie, ja wam nie podałem, prawda, tutaj adresu. I on wyczarował z czegoś tam, nie patrzyłem dokładnie, ale ptaki białe, gołębie wyczarował. Fajnie! Też tak bym chciał mieć. <laughs> Festina. No i weźmy sobie ten zegarek. Jeszcze... Co? Mordo, ja też taki chcę, ja chcę Rolexa za darmo. Wziął, ukradł ze strony. A i znowu to samo. <laughs> A napij się, to wygląda jak jakiś miodzik. Co ty gadasz? Ale to jest jakiś monitor, nie? I z tyłu ma pewnie kamerę. Tak obstawiam. Ale to wygląda nieziemsko. To jest idealnie zrobione. Co za sztos. Tak przyjść do szkoły. <laughs> No i kamerka, wiedziałem! No to ale trudno było się nie zorientować, ale świetnie zrobione. On dziękuję za tam subskrypcję i za listy znowu.
Jak zrobić porządek na odcinku w sekundę? No w sumie bardziej bałagan, to tak na odwrót zadziałało, nie? Dziękuję bardzo za oglądanie do końca tego odcinka, moi drodzy. No był dziwny.
Był dziwny, no.
Dziwny był odcinek, ale...
Dziwny był.
Szczerze mówiąc to słaby.
<laughs>
Czy słaby, nie odcinek, ale te filmy co oglądaliśmy były nieciekawe.
No, bo miały być magiczne sztuczki, a wyszło na to, że...
Magiczne porażki były.
Dziękujemy wam za oglądanie do końca, subskrybujcie nasze kanały oczywiście, jak są w opisie, tam w karcie i na końcu filmu teraz będziecie mieli. No tyle, subskrybujcie tutaj łapeczki do góry, tam 6000 łapek, następny odcinek z grupką.
Z grupką, mamy grupkę, jest ekipa, jest team, my jesteśmy
<laughs>
Grupa wzajemnej adoracji.
grupka.
Grupka.
Grupka!
Siema!